Dzień doberek, tu Kinga i dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić kolorowe brwi. Więc postępujemy tak jak z włosami na głowie. Jeżeli chcemy nałożyć jakiś kolor, to najpierw musimy je rozjaśnić i tak samo robimy z brwiami. To można zrobić na dwa sposoby. Albo używając białej kredki, albo korektora jasnego. I teraz tak, jeżeli chodzi o kredkę, to musi ona być miękka, bo jak będzie twarda, to wyrwie Wam włoski. Ja będę robiła dzisiaj dwukolorowe brwi, czyli część będzie różowa, a część będzie fioletowa. I róż, jako że to jest jasny kolor, musi być pod nim coś jasnego, pod fioletem niekoniecznie. Więc jeżeli chodzi o ten korektor, to bierzemy troszkę na rękę, później bierzemy to czesadełko do brwi i wczesujemy ten korektor we włoski. Albo po prostu bierzemy tą wyżej wspomnianą białą kredkę i ją nakładamy w tym miejscu, w którym są nasze włosy, które chcemy rozjaśnić. Teraz jeżeli chodzi o to, co położyć później na brwi, to tutaj macie dużą dowolność. Mogą to być albo szminki, albo konturówki, albo cienie, albo płynne pomadki. U mnie płynne pomadki sprawdzają się najlepiej, ponieważ najlepiej się trzymają, są matowe, mają mocną pigmentację. No i te włoski też one przytrzymują i one siedzą w tym miejscu cały dzień i można tam trzeć sobie i one nie schodzą. I zacznę od tej różowej pomadki, nakładam trochę na rękę i z ręki będę przenosić pędzelkiem na brwi. I tutaj najpierw robię tą dolną linię, a później rozcieram to ku górze. Teraz biorę ten ciemniejszy kolor, którego chciałam użyć i postępuję z nim podobnie, czyli nakładam go na rękę. Po prostu łatwiej z ręki przenosić niż tutaj z aplikatora, tylko o to chodzi. Możecie również z aplikatora, to nie ma żadnego znaczenia. Biorę na pędzel i będę łączyć to z tym wcześniejszym kolorem.